Od lat z uwagą obserwujemy naturę. To ona jest dla nas źródłem inspiracji i nowych pomysłów. Od zawsze wierzyliśmy, że konsekwencja w dążeniu do celu jest gwarancją sukcesu. Nasze pierwsze projekty powstawały w małym warsztacie, gdzie zgłębialiśmy wiedzę i zdobywaliśmy doświadczenie, by dziś być w miejscu, o którym wcześniej nawet nam się nie śniło. Nieustannie dbamy o rozwój naszych pracowników, dzięki czemu możemy razem podejmować kolejne wyzwania. Nasza firma to rodzinny polski kapitał. Z dumą dbamy o rozwój naszego regionu, wspierając lokalne działania oraz inicjatywy. Proces projektowania zaczyna się w dziale graficznym, gdzie wspólnie z działem marketingu i działem handlowym analizowane są potrzeby naszych klientów i na podstawie tych analiz rodzą się koncepcje nowych programów meblowych. Zatwierdzone projekty trafiają do naszych konstruktorów, którzy tworzą trójwymiarowe modele stanowiące podstawę wykonania pełnej dokumentacji technologicznej oraz cyfrowych programów maszynowych. Dział obsługi klienta każdego dnia kontaktuje się z naszymi licznymi partnerami handlowymi. Z uwagi na dużą liczbę obsługiwanych zamówień, do pracy wykorzystujemy zaawansowany system planowania produkcji. Produkcję naszych mebli opieramy wyłącznie na wysokiej jakości płytach laminowanych, które gwarantują naszym klientom długowieczność wyrobów oraz odporność na uszkodzenia i zarysowania. Rozkroje płyt wykonujemy najbardziej zaawansowanymi technologicznie piłami panelowymi, dzięki czemu jesteśmy w stanie uzyskać najwyższą efektywność pracy przy jednoczesnym zachowaniu wysokiej precyzji oraz jakości przyciętych formatek.
Sztaplowanie stosów wyciętych elementów realizujemy poprzez automatyczne liftomaty. Oklejanie to jeden z najważniejszych etapów produkcji mebli. Obrzeża w szczególności narażone są na uszkodzenia. To właśnie jakość oklejania przekłada się bezpośrednio na jakość wizualną mebla i jego trwałość. Kolejnym ważnym etapem produkcji jest nawiercanie otworów. Niezwykła precyzja wykonywania wierceń sprawia, że montaż naszych mebli jest niebywale prosty. Wszystkie elementy są do siebie idealnie dopasowane. Do produkcji elementów o niestandardowych kształtach wykorzystujemy wielofunkcyjne maszyny, pozwalające na kompleksową realizację wszystkich procesów. Zanim elementy trafią do paczki, zostają sprawdzone i starannie zabezpieczone. Nasi pracownicy otrzymują szczegółowe wytyczne odnośnie pakowania każdego, nawet najdrobniejszego elementu. Gotowe paczki z meblami do samodzielnego montażu trafiają na ściśle przypisane półki w magazynie. Zinformatyzowana gospodarka magazynowa pozwala na błyskawiczne odszukanie produktów oraz skompletowanie ich w pełne zamówienia.
Z uwagi na założenia firmy, które mają na celu minimalizowanie czasu realizacji dostaw, korzystamy z najnowocześniejszych rozwiązań logistycznych. Jesteśmy dumni, że zaufało nam tysiące osób. To właśnie oni dają nam natchnienie i sprawiają, że możemy iść naprzód. Bo kiedy my przekraczamy własne granice, nasi klienci otrzymują produkt, o jakim kiedyś nawet nam się nie śniło.